Dyrektor Stanisław Wiśniewski był człowiekiem surowym, ceniącym porządek bardziej niż ludzi. Kierował prestiżowym liceum w samym sercu miasta, gdzie ściany paczniały starymi księgami, a echa kroków odbijały się od marmurowych korytarzy jak w muzeum. Od lat pilnował, by wszystko chodziło jak w zegarku, od planu lekcji po czystość kafli w toaletach. Pewnego październikowego ranka, gdy mgła snuła się nisko po podwórzu szkoły, dyrektor usiadł za swoim dębowym biurkiem i spojrzał przez okno. Jego twarz, gładka mimo wieku, zawsze pozbawiona emocji, tym razem wydawała się jakby zamyślona. Przez chwilę wpatrywał się w niknące w szarości sylwetki uczniów, aż nagle nacisnął przycisk domofonu. Pani Marianno, proszę do mnie na chwilę. Sprzątaczka Marianna Nowak zamarła z mopem w ręku. Kobieta była cicha, niewysoka, o przenikliwych oczach i dłoniach zniszczonych przez detergenty. Pracowała w szkole od 2 lat, choć mało kto wiedział cokolwiek o jej przeszłości. Była punktualna, dokładna, niemal niezauważalna. Dla większości istniała tylko wtedy, gdy przypadkiem zostawili coś na podłodze. Weszła do gabinetu bez słowa, zamknęła cicho drzwi i stanęła przy framudze. Usiądźcie, proszę, powiedział dyrektor, wskazując krzesło naprzeciw biurka. Marianna spojrzała na niego zdziwiona. Nigdy wcześniej nie została zaproszona do gabinetu z takim namaszczeniem. Usiadła powoli, wyprostowana, z rękami splecionymi na kolanach. Mam do pani jedno pytanie, powiedział Stanisław, nachylając się lekko. I chcę, by pani odpowiedziała szczerze, bez oglądania się na konsekwencje. Marianna skinęła głową. Gdyby miała pani wybrać między prawdą a bezpieczeństwem, co by pani wybrała? W pomieszczeniu zapadła cisza. Nawet zegar przestał tykać. Marianna przez chwilę nie odpowiadała, jakby ważyła każde słowo. Prawda, powiedziała w końcu cicho, ale pewnie. Bo bez niej nawet bezpieczeństwo staje się kłamstwem. Dyrektor długo patrzył jej w oczy. Jego twarz pozostała kamienna, lecz coś w jego spojrzeniu drgnęło. Może cień emocji, może echo jakiegoś wspomnienia. Dziękuję, powiedział w końcu, wstając. Proszę wrócić do pracy. Ale spodziewaj się pani, że to pytanie zmieni wszystko. Marianna skinęła głową i wyszła. Nie wiedziała jeszcze, że odpowiedź, której udzieliła, już poruszyła łańcuch wydarzeń. Bo dyrektor Wiśniewski nie był tylko urzędnikiem. Był ojcem. A jego syn, Konrad, młody lekarz z prowincji, samotnik idealista, właśnie wracał do kraju po 3 latach pracy w Norwegii. Stanisław miał dla niego plan. Plan oparty na idei, że tylko ktoś, kto potrafi wybrać prawdę nad wszystko inne, może być częścią jego rodziny. Tego samego wieczoru zadzwonił do syna. Musisz kogoś poznać.
Konrad Wiśniewski wysiadł z pociągu z walizką w jednej ręce i laptopem w drugiej. Miasto, które opuścił 3 lata temu, nie zmieniło się prawie wcale. Ten sam zapach mokrego betonu, te same kamienice o pociemniałych elewacjach, ten sam dworzec, gdzie ludzie mijają się bez słowa, jakby czas nie miał dla nich znaczenia. Ojciec nie odebrał go z dworca. Zamiast tego przysłał kierowcę i krótką wiadomość. Kolacja o 19:00, obecność obowiązkowa. Nie spóźnij się. Konrad westchnął, wsiadł do czarnej Skody i przez całą drogę nie odezwał się ani słowem. Myśli miał zajęte, wracał niechętnie, porzucając spokojną, uporządkowaną rzeczywistość norweskiego szpitala, gdzie nikt nie interesował się jego nazwiskiem ani przeszłością. Kolacja odbyła się w willi Wiśniewskich, przestronnej, pełnej książek i antyków, ale pozbawionej ciepła. Służąca podała barszcz z uszkami, pieczoną gęś i kompot z suszu. Ojciec jadł w milczeniu, a Konrad czuł narastające napięcie. Dlaczego mnie wezwałeś? Zapytał w końcu, odkładając widelec. Stanisław spojrzał na niego uważnie. Bo czas, żebyś się ustatkował. Konrad parsknął śmiechem. To dlatego mnie ściągnąłeś z drugiego końca Europy? Żebym się ożenił? Nie. Żebyś poznał kogoś, kto cię zrozumie. Ojciec, daruj sobie aranżowane małżeństwa. Nie jestem bohaterem starodawnej powieści. Stanisław nie odpowiedział. Wstał i podszedł do biurka. Wziął z niego kartkę i podał synowi. Spotkasz ją jutro. W szkole. Powiesz, że przyszedłeś z wizytą. Ona będzie wiedziała, kim jesteś. Nazwisko na kartce, Marianna Nowak, nic Konradowi nie mówiło. Następnego dnia, dokładnie o 10:00, Konrad wszedł do szkoły, którą znał z dzieciństwa. Puste korytarze, znajomy zapach kredy i lakierowanej podłogi, wszystko przywoływało wspomnienia, które wolał zostawić za sobą. Znalazł ją na drugim piętrze. Stała w holu, w wiadrze mieszała wodę z detergentem. Jej ruchy były spokojne, precyzyjne, niemal rytualne. Marianna Nowak? Zapytał. Podniosła wzrok. Jej oczy były spokojne, ciemne, jak jezioro o świcie. Tak, odpowiedziała. Jestem Konrad Wiśniewski. Syn dyrektora. Skinęła głową i otarła dłonie w fartuch. Wiem. Zapadła cisza. Pana ojciec mówił mi, że powinnam pana poznać. Ale nie sądziłam, że przyjdzie pan sam. Ja też nie sądziłem, że przyjdę, odpowiedział z lekkim uśmiechem. Ale jestem. I najwyraźniej gramy w jakąś grę.
To nie gra, powiedziała cicho. To decyzja. Decyzja? Tak. Albo coś czujemy, albo nie. Albo potrafimy rozmawiać, albo nie. Pana ojciec tylko zapalił światło. To, czy pójdzie pan w jego kierunku, zależy już od pana. Konrad spojrzał na nią uważnie. Jej głos był spokojny, ale nieuległy. Była inna niż kobiety, które znał, nie starała się go zaimponować ani przypodobać się. Jej obecność miała w sobie coś czystego. A więc rozmawiajmy, powiedział w końcu. Usiedli na starym parapecie w końcu korytarza. Przez okno wpadało blade światło listopadowego poranka. Rozmawiali ponad godzinę o życiu, o książkach, o samotności, która czasem staje się domem. Konrad nie czuł czasu. Czuł tylko, że z każdą minutą poznaje coś, czego nigdy nie spotkał. Po rozmowie wyszedł na dziedziniec i zadzwonił do ojca. Ona nie jest zwykłą sprzątaczką, powiedział bez powitania. Nigdy nie była, odpowiedział Stanisław. Kim ona jest? Kimś, kto odpowiedział na pytanie lepiej niż wszyscy moi profesorowie razem wzięci. Konrad milczał. A ty? Dodał ojciec. Co byś odpowiedział? Nie wiem jeszcze. Ale chcę się dowiedzieć. Wieczorem Marianna znalazła pod drzwiami swojego mieszkania bukiet dzikich róż. Bez kartki. Bez podpisu. Tylko jedna wiadomość napisana ołówkiem na odwrocie paragonu. Jeśli chcesz prawdy, spotkaj się ze mną jutro. W tym samym miejscu. K. Marianna postawiła bukiet róż na parapecie, a następnego dnia wróciła do szkoły, wtedy, gdy budynek był pusty, a echo rozmów niosło się przez korytarze jak duch starego czasu. Konrad czekał już na nią, oparty o ścianę przy sali biologicznej. Miał podkrążone oczy i lekkie drżenie dłoni, którego nie umiał ukryć. Myślałem, że nie przyjdziesz, powiedział. Myślałam, że nie przyjdę, odparła spokojnie. Ale jednak jestem. Usiedli w tej samej wnęce okiennej co wcześniej. Za oknem padał deszcz. Taki cichy, miękki, jakby świat w końcu zrozumiał, że trzeba być delikatnym. Przez chwilę milczeli. Wiesz, że to wszystko nie jest zwykłe, zaczął Konrad. To nie jest historia, która zaczyna się od uśmiechu i kończy na ślubnym kobiercu. Dlatego tu jestem, powiedziała. Bo zwykłe historie kończą się nudą. Uśmiechnął się. I wtedy zapytał. Czy ojciec powiedział ci kiedyś, dlaczego zadał tamto pytanie? Marianna spojrzała na niego uważnie. W jej oczach pojawiło się coś, co można było pomylić z bólem, ale nie był to ból fizyczny. To była pamięć. Nie? Ale mogę się domyślić. A ja już wiem.
Skąd? Wczoraj w nocy przekopałem się przez jego stare dokumenty. Listy, zdjęcia, papiery sprzed lat. I wtedy zrozumiałem, że to pytanie było próbą. Czego? Odkupienia. Marianna uniosła brwi. Konrad mówił dalej. Mój ojciec, kiedy był młody, nie powiedział prawdy, by ochronić swoją karierę. Miał wtedy żonę, mnie oraz mojego brata, który zginął w wypadku. Ale to nie był wypadek. Było zaniedbanie w szkole. Dyrektor zatuszował sprawę. A ojciec miał wybór. Powiedzieć prawdę i stracić wszystko. Albo milczeć. I wybrał milczenie. Tak. A potem ta prawda zjadła go od środka. Rozwiódł się z matką, odsunął ode mnie, zamknął w sobie. A kiedy po latach został dyrektorem tej samej szkoły, chyba postanowił znaleźć kogoś, kto wybierze inaczej. Kogoś, kto odpowie odwrotnie, niż on sam odpowiedział wtedy? Konrad skinął głową. I znalazł ciebie. Ich spotkania stawały się coraz częstsze. Nie były romantyczne. Nie było w nich czułych gestów ani płomiennych wyznań. Były herbaty w szkolnej kuchence, rozmowy w cieniu sali gimnastycznej, spacery po dziedzińcu po zmroku. Rozmawiali o literaturze, polityce, o tym, jak ludzie ranią się milczeniem bardziej niż słowami. Marianna nie mówiła zbyt wiele o sobie, ale z czasem Konrad dowiedział się, że opiekowała się przez lata chorą matką. Że zrezygnowała z wykształcenia, by pracować. Że nosiła w sobie ciężar samotności, ale nigdy nie pozwoliła mu jej zdefiniować. Pewnego dnia, siedząc razem na ławce pod jesionem za szkołą, Marianna powiedziała: Ludzie myślą, że miłość przychodzi jak burza. Ale czasem jest jak wiatr. Cichy, stały, obecny. A ty? Czego chcesz? Nie wiem. Ale wiem, że jak na razie w twoim towarzystwie czuję się dobrze. W międzyczasie Stanisław Wiśniewski wycofywał się z życia publicznego. Przekazał obowiązki zastępcy, rzadziej pokazywał się w szkole. Kiedy Konrad zapytał go o powód, odpowiedział tylko: Zrobiłem, co musiałem. Reszta już nie należy do mnie. Nie ingerował. Nie pytał, czy jego syn i Marianna są parą. Nie naciskał. I to była największa zmiana w nim, pozwolił, by czas odpowiedział za niego. Pewnego dnia, po prawie 2 miesiącach wspólnych spotkań, Marianna i Konrad siedzieli razem w ogrodzie szkolnym. Liście szeleściły pod nogami, a powietrze pachniało mokrą ziemią. Chyba zaczynam się bać, powiedziała Marianna. Czego? Że to wszystko może być zbyt dobre, żeby było prawdziwe. Konrad spojrzał na nią spokojnie. A może prawda właśnie tak wygląda?
Zamilkła. Potem powoli położyła dłoń na jego dłoni. I to był pierwszy gest, niewymuszony, nieteatralny, ale prawdziwy. Nie zostali parą z dnia na dzień. Potrzebowali jeszcze wielu rozmów, milczenia, uważności. Ale coś rosło między nimi. Nie jak ogień. Jak korzeń, głęboki i cierpliwy. W końcu jednak nadszedł ten dzień, kiedy oboje postanowili powiązać koniec z końcem. A pytanie, które zadał kiedyś dyrektor, nie było już pytaniem. Stało się odpowiedzią nie tylko na jego błędy, ale na wybory, które mają sens dopiero wtedy, gdy są trudne. Ślub Marianny i Konrada odbył się skromnie, w małym kościele na obrzeżach miasta. Bez tłumu gości, bez kamer, bez wystawnych dekoracji. Byli najbliżsi, kilku przyjaciół, garstka nauczycieli i on, Stanisław Wiśniewski, siedzący w pierwszej ławce, w ciemnym garniturze, z dłońmi splecionymi na kolanach. Nie wygłaszał mowy. Nie płakał. Ale gdy młodzi powiedzieli sobie tak, po raz pierwszy od lat jego twarz złagodniała, jakby wreszcie mógł odetchnąć. Po ślubie sprzedał willę i przeniósł się na wieś, gdzie zamieszkał w małym domu z biblioteczką i widokiem na pola. Pisał pamiętnik, nie dla potomnych, ale dla siebie. Zrozumiał, że jego największym dziedzictwem nie było to, co zbudował, ale to, co naprawił. A Marianna i Konrad? Żyli spokojnie. Ona zaczęła studia pedagogiczne, on otworzył małą poradnię. Wieczorami, gdy oglądali zachód słońca, trzymali się za ręce, nie dlatego, że musieli. Dlatego, że chcieli. I to wystarczyło.